w kolejnym odcinku GTA 4. I na sam początek zobaczymy wiadomości. Jakieś wiadomości tutaj mamy. Aha, dobra. Mamy jakieś misje. Tak więc zobaczymy. Czy coś tam Niko, czy znaczy ten Roman napisał nam, żebyśmy pojechali do kafeki internetowej? Zobaczymy, gdzie jest najbliższa jakaś. Tutaj, Ej, kurwa. Tutaj, możemy też pojechać do Perseusa, żeby się odpić, jakoś, ładnie. I pojedziemy do Playboya albo do tego Dwayna bo w ostatnim odcinku go tam znaleźliśmy, znaczy do Playa przyszedł. Mam nadzieję, że nie będzie lagów, bo dzisiaj nagrywam innym programem. Nie wiem, czy, czy poprzedni odcinek też nagrywałem nim, ale pamiętam, że coś mówiłem o tym, że on lagi, więc no... dzisiaj już nagrywam innym programem, nie wiem, czy wtedy też nagrywałem, ale dzisiaj no, już na pewno nagrywam innym. I ja nie mam lagów, więc mam nadzieję, mam płynne 60 FPS-ów W końcu Przy nagrywaniu e, Mam nadzieję, że filmik też nie będzie miał żadnych lagów Testowałem sobie już nagrywanie tym programem No i, no i, no i filmy wyglądają nie najgorzej Trochę, trochę lekko, leciutko Tracą na jakości, ale myślę, że w, w grach aż tak bardzo to Full HD nie, nie musi być takie zarąbiste, jakieś to, Szczerze, to i tak pewnie większość z Was nie ogląda nawet Full HD tego, tylko, tylko w zwykłym 740 albo nawet niżej. Więc więcej FPS-ów, zero lagów. Może trochę strata na jakości, ale nie tak bardzo z tego co widziałem te filmiki. Dobra, French Tom. Dobra. Idziemy na tą randkę w końcu chyba. Ruski bus. Dobra. Hmm. Dobra. Hmm. Okay. No to pojedziemy na razie jeszcze do tego piersiusa. Spicujemy się jakoś. Jakiegoś garniaka kupimy, czy coś? Jak tu się sprawdzało? highs? Hmm. Nie wiem. Nie <grybujesz> się z tym. Ale dobra. Pojedziemy do tego sklepu. Jakoś się odwalimy. I pojedziemy na tą rantkę z tym facetem.

Dobra Roman, nie mam czasu na takie pierd... pierd... Dobra Ja podszedłem do tej czarnej, a nie... That look went out in the late 80s Chyba nowa ja. nie, nie nie Co wy tu macie tylko takie szajs? Jakiś białą na przykład bym wziął Uuuu uh. Ale białą zapiętą bym wziął taką Fashion on our hands! Szarym z odcieniem Fioletu? Z krzyżową hmm. Ale ja bym taką białą chciał taką zapiętą białą. A ratujmy taką na Hitmana. A buty mam już, czy, czy mam takie z te? Nie, trzeba buty kupić jeszcze Nie, łe wow. A to wszystko, tak? No to, no to, no to, no to dużego wyboru nie ma, więc weźmy to, dobra. Dobra, która jest godzina? Jest niedziela, godzina pierwsza w nocy. Więc ja pojadę już Tutaj na Tutaj już pojadę, bo to tam będzie Z tego co wiem How bitch How bitch Spotkanie z French Tomem o 8 Więc ja już tam pojadę I widzimy się jak jak już pój pójdę z nim na tą randkę? Dobra, skorzystaj z tego, że jeszcze mam trochę czasu. Rozmawiamy tutaj z jakimś tym zim, komradzy, przepraszam, czy nie widziałem cię w komradzie, pal? Gdzie ten bar, Mickey's Place? Jestem pewien, że to jeden z tych komi, bastardów, którzy tam I remember you Yes, you were the drunk guy who fell over. <laughs> That's about right. I was a mess a mess but I'm all sorted out now. I'm over that shit. good for you. Yeah yes sorry. I'm a new man not dependent on anything. No more drink, no drugs. even gave up hookers. Everything. good why are you telling me this <laughs> it's good to share cool i'm positive person now positive i'm through with problems now they are just opportunities well good luck with your opportunities i've got to go oh no wait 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 i know this is a lot to ask but i, I was wondering i owe a guy some money from my drinking days and he's kind of angry i i don't suppose you could come along and uh, keep him cool i'm going to pay him back please okay in an alley By the things I've been doing since I cleaned up. I'm waking up before dawn for Christ's sake. Obviously the DTs hit me pretty hard when I first got sober. I bet they did. Shit, I couldn't hold a glass of water without spilling it all over myself. And you should have seen the can after I was done with. Haw, oh, like the fucking sprinkler had gone off. Try now though. Try as This is where they should be. Can you clear things up with him? Don't worry. I'll make sure everything's cool. Okay. We're here to pay back the money my friend here owed you. He doesn't want no trouble. You think money's gonna do it? Do you, Mel? Can't you remember coming over to my place, throwing the TV out the window, pissing all over my couch? Plum or kick me out on the street. You got a lot of debt to pay, Mel. Shit! <sharp> <sharp> It was you, it was you, know, it you don't need about those guys no more. Can you take me back to where we were before? Oh, boy! That shook me up, man. The stress was too much. How am I going to cope out here? Who knows what I did when I was at the sauce? You'll be okay. Just chill out. Yeah, you're right. Just chill out. Maybe just one drink calm my nerves that's not what i meant friend that stuff is what got you here in the first place sure sure yeah serenity <laughs> be smart friend positive that's me here's the role i was gonna give that lunch shark uh, maybe i'll keep a 10 spot for myself though who knows what i'll need so long be serene Dobra, taka misja boczna Ale zostało już niewiele czasu, więc... Widzimy się jak już będzie ten czas Dobra, widzę, że można zaczekać na tego French w restauracji Bo pojawiło mi się coś takiego przed chwilą, więc wejdziemy Are you my date? Thank God. You never know who's going to turn up when you've met someone online. Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Nico. So, Nico, what do you do? I do a lot of things. What's your job? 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 Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to. Mr. Job sounds like an asshole. Really? What type of man do you want to meet? One with a lot of money. Do you know gay Tony? Runs Hercules and at 9? I'll tell you a secret. He pretends to have the dollars, but he is broke as hell. The loser. If there is one thing that I hate more than fat people and cripples, it is poor guys. Is that why you borrow money that you can't pay back? What are you talking about? How the fuck do you know who I pay and don't pay back? Fuck you, bitch. You ain't Miss Thang. You can't tell me shit about who I am. I'm just here to do a job. People in this world need to work. And my work is You got a bad knee or something? Is that why you are stand? Uh get the fuck off me! I don't want to <coughs> <coughs> Don't make me come after you! Yeah! <coughs> <coughs> Uciekać, debilu. Jaka akcja? No kurde no. No kurde, musieli tu skręcić. No, ja pierdzielę, serio. No, serio, każdy. Każdy drzewo moje. No, nie mogę. No, nie mogę, no, nie umiem jeździć. No, serio. Oj, God. No, naprawdę? O jezu, mistrz, kurde driftu. Szybko, szybko no. Dobrze tam pojechał. O, to mi wyszło, tak? Szybko, szybko na huśtawkę. Szybko na huśtawkę, bo mnie złapią.

Z racji tego, że mamy blisko, wejdziemy do Brusa. On ma zawsze jakieś takie dziwne misje. Co, Roman? Co musi? Wo wo wo! Przepraszam pana. i ci Roman ty! Co za zaniko. Stawaj Niko. Jio to. Ora. Aj mogę puścić na keb hamburgera najpierw. Nie pomiślam. Hey bro, what's up. Hey, hey Niko B. Come here, show me the love, mad hug time. Whoa, enough, right. whoa, whoa, what are we about here, you? I don't know. What are we about, boy? Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along. No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit. What? We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll, brother. Bling, check. Bodies, check. <laughs> Paper, check. That's how we roll, bitches. The boss. Are you alright? Too much bullsh*t, disaster, throwing oh, up the oh, ass. Fuck you, fuck you, man. <laughs> hey, check this out. Letty, Letty, is the bitch ready? Well, she's very shiny. Look at her. And weep tears of pure gold, motherfuckers. Come on now, let's go show some people just how we roll. Yeah. All right. Come on, get in. Come on, start you. <laughs> Pure gold, eh, big man? <laughs> Lenny, you're a fucking asshole. What is this? What is this? You two to yourself. Yeah. Well, what should I do? I mean, I need a flashy car. People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here. How about Steve's car? Yes. I'll call him on the way. Nico, can you drive us to Freetown Avenue and Willis? Yeah. Come on. Let's roll, bitches! Woo! <laughs> Siada do auta, nie odpalam No właśnie, gdzie są moje kółka? Dobra. No, policja musimy poczekać chwilę Lucy. Dobra, to jest ładne, to weźmiemy tu Czerwone to będzie dwa razy szybsze man excuse me but i gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car stevie boy how's tricks no oh, man you, you can spot me <laughs> yeah for sure all right listen man all right listen me me and my ice cold friend nico gotta borrow your car no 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 the other one <laughs> Well, of course it'll be cool. What? Well, it's outside? Great, love you, man. He's fine with us taking it. We won't have an incident like the last time I got the car for you. No way, man. That, that was a one-time only, baby. Me and Steve, you're tight. Okay, tighter than that. Tighter than. Shit, I was gonna say my hands, but I think you know that nothing's tighter than this shit. Yeah, one <laughs> of mm, Thanks, but uh, I got my hands full. This is exactly the type of shit you and me should be doing. Cruising for bitches, destroying a town. You and me could be doing some serious damage like like a nuclear bomb up in this shit. But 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 a sexy bomb, you know? A bomb that only affects girls with D cups, tight asses, blonde hair, no cellulite and tan. Yeah. Right. Uh I don't know if I get your meaning, but uh we can hang out sometime. Here we are. See what I mean?

Me and you are cruising together. That's how we roll. Passenger side. Flexing the guns. Scoping the chicks. Flashing the bling. Pumping the sounds. Riding shotgun while my boy Nico pulls off some badass Red Army. Whoa. Here we be. Fine, the G's. Whoa. The skin looks really rough, man. You had some help? A little, a little botulism special there? <laughs> I like that, homie. You want a shot when we get back? I'm fine.

Finish line. Intense, intense. I fucking love you, man. Number one, good driving. How do I look? Pretty good, right? Yeah, pretty good. Take me back to my party, <sighs> man. I'm feeling jacked. I want to hit the weights now. <laughs> you know what, Nico? You can keep this car. You earned it. And I can't have my boy rolling in any a serious genetically different winner style you know i thought that belonged to steve fuck steve you are the man man you are number one you won this shit anyway i give steve the bitch the bitch don't work for good don't worry about that brucey has the magic fingers they only touch prime engines hot models no cellulite okay vip only read my lips i'm a winner and when they touch shit they work some serious magic bro what is it that you do brucey are you a mechanic? I don't get it. I'm a businessman, an entrepreneur. I make shit happen, for sure. But you seem kind of legit. Why you need guys killed? Of course I'm legit. Have you seen my delts? That shit is as legitimate as it gets. What about these guys you need killed? Fuck, Nikki. You know Brucey. He's number one. It's. Lonely at the top. Sometimes the juice it just takes control. Okay, red mist descends, and I need shit to happen to people. Are you talking about fucking roid Rage? Is that why I killed those men? Oh, they were bad cats, Nikki. Maybe the juice meant I wasn't as uh, patient as I should have been. But you know, as a businessman, I can't let people get away with shit. I need to be firm. Look, Bruce, I like, and I think we should hang out, but. I don't want to work with you no more. I can't go around fucking people up because you've overdone it on the juice. Oh, all right, Nikki, man. I'm feeling you, okay? You don't want to let our business thing get in the way of our personal relationship. Hello, hello. That's all good, man. Cool. Nikki, I feel like we really bonded back there. I'm close to you, man. You let me inside. You, you, you let your armor down, you know? We had a moment, man. Call me, and we'll hang. Sure, we did. No jeźle. Dobra, nie włączyłem stopera, więc mamy trochę przesrane Ale pojedziemy do jakieś hamburgery. Tylko nie wiem czy tutaj gdzieś są. Nie znam się na tej mapie. Czy tutaj gdzieś w tym mieście są? Chyba tu gdzieś były. Dobra, czekajcie, zaraz wracam. Zobaczę tylko gdzie są hamburger. Dobra, popatrzę trochę na internecie i wiem, że gdzieś tam jest burgershot. Więc yy... nie wiem nawet, nie pamiętam nawet ile misji już zrobiłem. Tak więc chyba skoczy to odcinek. Pojadę tylko do Shot, a coś zjem. I widzimy się w. Kolejnym odcinku GTA 4. Bo jeszcze zobaczymy, co tu tym napisał. A! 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 Mam nadzieję, że, że Wam się podobało. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, z tą serią i pierwszą tak długą serię na moim kanale Którą prawdopodobnie doprowadzę do końca Na pewno ją doprowadzę do końca choćby nie wiem co się sta stało nawet gdybym miał to 5 lat robić bo ja ten kanał no jak na razie ten kanał tworzę dla siebie yy, jako takie hobby bo no nie wiem czy widzicie ale teraz gdy to nagrywam jest czerwiec, wy to oglądacie prawdopodobnie jak w sierpniu, a w wrześniu nawet. No, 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 subskrypcji mam bardzo mało i wydaje mi się, że raczej nagle jakoś nie wiadomo, ile ich nie, nie przybędzie. Więc no, musicie wiedzieć, że jak na razie ten kanał robię dla siebie, po prostu jako moje hobby. I po prostu taki sobie przyjąłem cel. Nawet jeżeli nikt tego nie będzie oglądał, to zrobię tą serię do końca. No a teraz już się z wami żegnam, no i siemanko.